Witajcie, z tej strony Kaśka. Dzisiaj przychodzę z bardzo szybkim filmikiem. E, chciałam Wam pokazać e, trzy projekty, które zrobiłam, trzy kartki e, w ostatnich kilku dniach. Dwie kartki to są jeszcze kartki e, wielkanocne i jedna kartka jest taka już, e, no powiedzmy na inne okazje. Mm, I pokażę Wam też e, tak mniej więcej rzeczy, które używałam do tych kartek. Mm, Mam kawkę, także zaczynamy. Dwie pierwsze kartki, które chcę, chciałam Wam pokazać, to są takie dwie wielkanocne kartki z króliczkami. Do tej kartki jest, zrobiłam taki szybki tutorial, który możecie obejrzeć na moim kanale. Nie jest to profesjonalnie zrobiony filmik, ale to jest mój pierwszy raz, więc no mam nadzieję, że w przyszłości będzie troszeczkę lepiej, że jakoś to opracuję. W każdym razie możecie oglądnąć, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam tą kartkę. Do tych dwóch kartek użyłam wykrojnika, tego wykrojnika. Przepiękny ten wykrojnik. Zaraz pokażę jeszcze też drugi, który mam z tej serii. Ja nie pamiętam, z jakiej to jest firmy, szczerze mówiąc. Nie wiem, bo wyciągam z, z, tych, z tych opakowań, więc nie wiem. Ale jest bardzo dużo, można znaleźć teraz tych wykrojników takich do kartek właśnie typu D L. A one są naprawdę świetne. Także ten wykrojnik użyłam do tych dwóch kartek. Czekajcie, mi spadło. I użyłam także tych takich stempelków z króliczkami. Do nich mam też wykrojniki, ale mówiłam właśnie w tym, w tym tutorialu, że te wykrojniki nie pasują, ponieważ ja te, te stemple kupiłam przez Amazon i to są, one nie wiem, nie są firmowe, więc źle zrobione są. Ja je musiałam ręcznie wyciąć, ale to nie są jakieś skomplikowane kształty, więc, więc nie było z tym problemu. Także taka jest pierwsza karteczka. Użyłam też takiego dziurkacza w kształcie kwiatka i listka. Stempelek Happy Easter. Tutaj są papiery z kolekcji Sapphire Days. O kurczę, jakiej to firmy jest? No wiecie. O, już nie mogę znaleźć tego. Scrap and Me. Scrap and Me to no, myślę, że wszyscy znają te papiery. E, natomiast tutaj w tej kartce papiery są, to są jakieś skrapki, stare resztki jakiegoś papieru. Też tutaj kwiatuszki te same użyłam i te same stemple oczywiście. A, i Literki wycięłam też z wykrojników takiego alfabetu i dołożyłam tutaj drewniane literki, które też bardzo lubię. I ja najczęściej koloruję moje stempelki, moje elementy wystemplowane. Najczęściej używam tych markerów Ohuhu alkoholowych. Bardzo je polecam, są świetne. Nie są aż takie drogie jak te, jak one się nazywają? No, wiecie które. Zapomniałam. No, ale wiecie które. W każdym razie ja używam te i mi się sprawdzają bardzo. Także to są te dwie moje karteczki. I trzecią kartkę, którą zrobiłam też z takiej serii tej D L-ki, to jest taka karteczka. I do niej z kolei użyłam tego wykrojnika z takiego wzoru. Naprawdę bardzo lubię pracować z tymi wykrojnikami. Są doskonałe. I do tej kartki użyłam stempli z firmy Happy Doodle. Do nich też mam wykrojniki, więc to już było łatwiej. Wszystko ładnie, pięknie się wykroiło. Nie było z tym żadnych problemów. I też kolorowałam markerami Ohuhu alkoholowymi. Papier pod spodem to są też, to jest jakiś stary arkusz też, który miałam gdzieś tam. I dodałam troszkę motylków z, z dziurkacza i również te kwiatki z listkami. Tak, przypomniało mi się, przypomniały mi się te, te dziurkacze, te, te kwiatuszki i listki. Bardzo dawno ich nie używałam, a teraz e, przy, wróciłam do nich po prostu. E, także takie dwie karteczki mi się i zajączki. Tak. Także to są moje trzy prace, które zrobiłam w ciągu ostatnich kilku dni. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Mam nadzieję, że zachęciłam Was troszeczkę do używania więcej stempli, bo szczerze mówiąc na polskim YouTubie skrapowo-kartkowym nie widzę zbytnio tego typu kartek z, z, ze stemplami. Ja bardzo lubię pracować ze stemplami, bardzo lubię kolorować. To jest dla mnie taki, taki czas relaks, relaksacyjny, więc zachęcam Was do używania jednak tych stempli, bo można naprawdę stworzyć przepiękne rzeczy. Zapraszam Was na mojego Instagrama. Link jest pod spodem, pod wideo i także jest tutaj taki guziczek, nie wiem z której strony na ekranie, który Was przekieruje od razu na mojego Instagrama i tam możecie zobaczyć wszystkie te moje prace, które robię, bo przeważnie wszystkie są tam wstawiane. Także dzisiaj taki krótki filmik i życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie, i do zobaczenia następnym razem. Pa!